Moja propozycja dla pani Kasi to oczywiście długa i mieniąca się kreacja.
You know I'm crazy for diamonds and fur. Shopping at Macy's and fancy couture. I like the high life, one would concur. I'm just a downtown girl.
O ja, pierwszy raz w długiej sukni. Ja nie mogę.
No i jak wrażenia, pani Kasiu?
Mogę iść po Oscara.
Bardzo ładna. To jest połączenie pierwszej sukienki z drugą.
Teraz Moniki, czy by zaakceptowała taką mamę na swoim ślubie?
Monia.
No, ślicznie wyglądasz.
No ślicznie.
Podobała mi się bardzo. Nie wiem, czy mama się w niej dobrze czuła, bo była całkiem inna. Chyba mama w życiu by takiej nie wybrała, tak myślę. Jak się w niej czujesz?
Jak się czujesz?
No właśnie, nie wiem, czy nie za bardzo poważnie.
Nie, nie, dobrze.
<laughs> Oj, waham się, co wybrać. Czy długą, czy krótką?
No fajnie by było, jakby tata cię w niej zobaczył, co?
Ha, jeśli mógłby, to ja bym też chciała.
No to co, to zaprosimy może męża i tatę na finał.
Mhm, dobrze.
No dobra, to umowa stoi. Pani Kasia zastanawia się nad tym, którą suknię wybierze, a my wracamy do sukienek dla Moniki.